siedemnastego lipca w czwartek odbył się ogłoszony przez Nadleśnictwo Świdnica przetarg na dzierżawę gruntów stanowiących trasę wyciągu na Wielką Sowę.
W dniu dzisiejszym został rozstrzygnięty przetarg na nartostradę na Wielkiej Sowie. Została złożona jedna oferta, która w pełni zadowala nas jako właścicieli terenu.
Myślę, że jest to bardzo dobra informacja dla wszystkich zainteresowanych rozwojem turystyki w okolicy. Jest to też efekt bardzo dobrej współpracy z Nadleśnictwem Świdnica. Muszę powiedzieć, że już od wielu lat nam, Pieszycom, władzom samorządowym, bardzo dobrze współpracuje się z obecnym nadleśniczym i jego służbami, bo doprowadzenie do tego momentu też wymagało pokonania wielu różnych formalności.
Było to już trzecie podejście do wydzierżawienia terenu.
Trzeba zaznaczyć, że wcześniej odbyły się dwa przetargi, które zakończyły się niczym z dwóch powodów. Pierwszy powód to był taki, że długość okresu dzierżawy był tylko i wyłącznie osiem lat. W tej chwili został on przedłużony do dwudziestu pięciu lat. I druga, może ważniejsza sprawa, została wydana pozytywna opinia Nadleśnictwa Świdnica na poszerzenie tej nartostrady, by była zgodna z obowiązującym prawem i przepisami, w związku z czym burmistrz miasta Pieszyce zmienił miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Minister wydał zgodę na poszerzenie tej nartostrady. W związku z powyższym powierzchnia nartostrady zwiększyła się dwukrotnie.
Ta dotychczasowa trasa była po prostu już zbyt wąska. To też mogło stwarzać różnego rodzaju zagrożenia i w przypadku budowy już profesjonalnych urządzeń wyciągowych, całorocznych urządzeń wyciągowych, ta szerokość byłaby zbyt mała. Taką zgodę gmina Pieszyce uzyskała w sierpniu roku dwa tysiące trzynastego i również drugi krok to uchwalenie planu zagospodarowania przestrzennego właśnie dla rejonu Potoczka i rejonu Wielkiej Sowy, co Rada Miejska w Pieszycach uchwaliła na przełomie roku dwa tysiące trzynastego i czternastego.
Inwestorem jest firma z Legnicy, Development Elsoria Polska dwa, która ma duże plany związane z tym terenem i wkrótce przekaże dokładne informacje na ten temat.
Bliższe informacje otrzymacie Państwo w momencie, kiedy będziemy podpisywać umowę, bo planujemy zorganizowanie konferencji prasowej, gdzie inwestor, burmistrz miasta Pieszyce i Lasy Państwowe będą w tym temacie się wypowiadały.
Jaki jest koszt dzierżawy?
Koszt dzierżawy jest sześć tysięcy sześćset za miesiąc.
Myślę, że to jest dobry prognostyk, chociaż oczywiście dopiero jesteśmy na początku drogi. Przed nami podpisanie samej umowy dzierżawy i później już też przystąpienie do konkretnych prac planistycznych. Myślę, że na każdym etapie tego procesu będziemy Państwa o tym informować.
Na dzień dzisiejszy czas realizacji inwestycji nie jest dokładnie znany.
To jest bardzo duża inwestycja, planowana przynajmniej, w związku z powyższym na pewno jeszcze w tym roku nie uda się otworzyć tej nartostrady. Wszystko zależy też od decyzji środowiskowych, które w międzyczasie będzie trzeba uzyskać, wiadomo, pozwolenie na budowę. Życzyłbym sobie, by to było jak najszybciej. Jeżeli to zmieści się w dwóch latach, żeby powstała porządna nartostrada i porządna infrastruktura, byłbym również zadowolony jak okoliczni mieszkańcy.
Być może planowany wyciąg będzie kanapowy lub gondolowy i czynny w ciągu całego roku. Na pewno więcej informacji będzie można uzyskać w dniu podpisania umowy, o czym będziemy Państwa informować.